Cześć widzowie, w tym filmie pokażę Wam moje nowe nabytki, ptaszniki, które sobie bardzo niedawno kupiłem. No i chciałbym się z Wami podzielić informacją, że jednak je mam. No i z jednym z tych pająków mam dosyć mocną przyszłość. Byłem w takim sklepie, gdzie sprzedają właśnie bardzo dużo egzotycznych rzeczy. Tu jest Tliltocatl albopilosus Honduras. To nie jest ta wersja Nicaragua, sorry, że nie możesz łapać ostrości. Bardzo fajny ptasznik. Mam do niego ogromny sentyment, bo był moim pierwszym pająkiem. No i jednak... Kurde, czemu mi się tak ręce trzęsą? Sorry, że nie mam statywu, no ale nagrywam ten odcinek na szybko. No i tak wygląda pierwszy. To jest chyba L5, nie wiem. W porównaniu do mojej dłoni. Taki fajny pająk. O, widzowie, tutaj... Kurde, żeby ostrość złapała. Już większy kaliber, bo ona tu miała korka, miała wszystko. Tylko wszystko przekopała. To jest dorosła samica Neoholothele incei Classic, nie Gold. Była dosyć tania. No i tak. Przyszłość, mam na nią plan, żeby nagrać kopulację, bo chciałam sprawić do niej samca. Żyją one w grupówkach, więc nie byłoby problemu je przechować. No i naprawdę fajny, ale to fajny pajączek. Tak to wygląda od góry. Ogólnie pani, jeżeli mi się uda tu wkleić zdjęcia, to wam pokażę zdjęcia. Tutaj wam się wyświetlają na ekranie, bo ogólnie nie wyciągnę jej, jeżeli mi się udało, tak to niestety tych zdjęć nie będzie. Ogólnie to jest samica dorosła. Tak wygląda jej gniazdo od góry. Po prostu strasznie ma zapajęczowane. No i po prostu nie ma sensu jej tam wyciągać, stresować. Po prostu chcę, żeby się zaaklimatyzowała tutaj w nowym domku. Tam jest tunel. Jest drugi tunel. No jak widzicie, ciężko coś zauważyć. Na pewno będę musiał jej dać do docelowego zbiornika, czyli 30 na 30 na 30 lub 20 na 20 na 20. Raczej sprawię sobie ten zbiornik 20 na 20 na 20, bo jednak tam będę miał po prostu lepszy manewr, żeby sterować po prostu w terrarium. Na pewno chciałbym mieć też grupówkę z tymi pająkami, no ale jak na razie mam tylko tą samicę. Trzeba sprawić samca, no i wszystko ogarnąć. A tak naprawdę to tyle w tym odcinku, widzowie. Chciałem wam tylko przekazać i pokazać moje nowe zwierzątka. No i co? Zostawcie subika i lajka. No i to tyle w tym odcinku. Siemanko.